Brona talerzowa ARES XL standardowo wyposażona jest w zgrzebło i czyścik do wału. Zgrzebło jest regulowane punktowo sworzniem, a w standardzie wał jest regulowany poprzez śruby rzymskie. Opcjonalnie możemy dobrać sobie hydrauliczną regulację wału. Brona talerzowa ARES XL jest zabezpieczona zabezpieczeniami gumowymi, lecz są one trójkątne. Taki kształt zabezpieczeń powoduje lepsze trzymanie talerza i lepszą jego reakcję w przypadku trafienia na przeszkodę. Brona talerzowa ARES XL z wałem daszkowym i hydrauliczną regulacją wału waży 1880 kg. Brona talerzowa ARES XL w standardzie wyposażona jest w belkę szybkiego zaczepu. Talerze agresywne z piastami bezobsługowymi.